Siemano wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z It Takes Two. W poprzednim odcinku dostaliśmy narzędzia i gra się jeszcze bardziej rozkręciła, słuchajcie. Waszek Bebzol ma gwoździa i sobie nim rzuca jak w God of Warze, a jestem człowiekiem młotem. Także kozak, generalnie tak się rozkręca to szybciutko, no tak. No rozkręca się po prostu ta gra, coraz, coraz fajniej się w nią gra, a teraz mamy wyzwanie małżeńskie. Cholera wie, co tu trzeba będzie zrobić, ale już zaraz to zrobimy. Ja jestem Lukarius, jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko, witajcie. Ej, w ogóle ty widzisz, co się dzieje z moim gwoździem? Patrz, jak on się wygina, stary.
Waszek. <laughs> Jezuniu, co jest?
Oh yeah! To nie jest zwykły gwóźdź.
Co to jest?
<laughs> Dobra, chodź na wyzwanie.
O mój Boże.
Pokażę ci, jak to się te...
Czemu ja?
Czekaj, co? Punkty zdobywasz, trzymając głowę nad potworem, nie da się trafić.
Traf Cody'ego?
Aha, czyli ty musisz walnąć młotkiem, a ja muszę wyskakiwać w różnych miejscach. To jest jak z tymi fretkami.
A, tak.
Dobra, gotowi.
Watch your head, Cody.
Czekaj, a co ja mam klikać?
Oh, you won't beat me.
W dół czy?
I'm faster than a mole.
My hammer's faster than that.
Nie mam pojęcia, nie skupiłem się chyba.
Peekaboo! Easy.
<laughs> O!
You missed!
Kurwa. Ej no.
Bingo! Too slow.
Ej, jak ja mało punktów dostaję, ej.
That's it.
Jak dupa nam w ogóle wystaje, co jest ty?
Ja się trafiam, o co tu chodzi? O.
Move!
Ła. Ła, no ale dostałem w jajo, kurwa. Oh yeah.
Kurde.
Wygrałem turniej małżeński.
I'll beat you next time.
Zacząłem napitalać jak głupi.
<laughs> No dobra. No to nagroda teraz jest moja. Teraz czas na dominację w łóżku.
O kurde, ja zleciałem.
Da się w ogóle... Nie, nie da się tak z tego zrobić. No dobra, no. Śmiesznie, śmiesznie. Bo to jest pełno jakichś sęków jakichś.
Ah, the sweet sounds of machinery.
Co to w ogóle jest?
There's nothing better.
Teraz będziesz rzucał po prostu wszędzie tym gwoździem. Ja pierdzielę.
Ej, no bo chciałem tam trafić, coś mi wszedł, kurwa, w ten. W ekran.
Jak ty tak, to ja tak. Chodź tu.
Nie. O kur...
Chodź tu.
Poczekaj, bo tutaj trzeba przejść. <laughs>
A, no i co? Jesteś tu gdzieś? No, musisz tu wejść, no.
Nie. Nie, poczekaj, bo zgubiłem drugiego gwoździa. O, dobra.
Pierdykam.
Dawaj, idź na drugą stronę.
Hold on tight.
Tam biłeś już drugiego?
Tun, tun, tun. Tak.
O kurwa, on jest daleko. Dobra.
<laughs> O, już, Jezus, jak to się udało.
Ja też nie wiem.
Chyba masz coś tam od siebie do porobienia?
Na pewno, tak.
There's another machine in the way here, Cody.
Wow! Ja pierdzielę, ty, jak się wystraszyłem, nagle poleciałem nagle do góry.
No, obsrałeś się, nie spodziewałeś się. No. A to ja mam wejść? Nie, co?
Nie, o ja pierdzielę, co ja zrobiłem. Dobra, weź mi to jeszcze raz broń. Kliknąłem E, bo mi gra kazała, ale to przecież było przywołanie gwoździa.
Hey!
Co ty robisz? No przestań napierdzielać dookoła.
Feel that, you know.
Co, przykro mi.
Babo!
Gwóźdź za młotek, młotek za gwóźdź.
To było przypadkowo, bo żeś wszedł.
Nie, nie ma czegoś takiego jak przypadkowy gwóźdź.
<laughs>
<laughs>
Przypadkowy gwóźdź, no. No dobra. Tam po drugiej stronie chyba coś musisz kliknąć z tego, co widzę. Ale tam na razie nie ma przejścia, więc musimy iść ten. Co to tam jest? Co to jest?
Klikuj.
Wyzwanie! Woohoo!
Biegnę.
Ja, co to kurde? Jakieś klikajło.
What the heck is that thing?
Klikaj. Dobra, czekaj.
Looks like there's a switch for hammer in the middle.
O.
Hey, Cody! Over here!
A to trzeba poczekaj, bo muszę chyba tutaj stanąć, no. No i co? Strzelę do celu, by zbierać punkt?
Używaj młotka na celach, by zbierać punkty.
Aha, czyli ty musisz używać młota, ja muszę strzelać z moich gwoździ.
A to mam je trafiać po prostu?
Ja nie wiem, o jakie cele chodzi. Chyba tak. Wydaje mi się, że tak.
My nails are better than your hammer.
You wish.
Just you watch.
Tylko popatrz.
Bullseye.
What
Buza!
I got this. And another one.
Gnoju.
<laughs>
Co jest?
Yeah, I think you're gonna be sick.
Chłop mi wszystko zabiera.
Oh, yeah.
Jezu.
Nailed it.
Jestem potężny.
Sorry, Hammer.
O.
Dałbyś wygrać żonie, wiesz?
Manpower.
No.
<laughs>
Pierdykam. Patriarchat. <laughs> Dobra, dawaj. Co ty? No to nie ma sensu.
Mam zabrać? Ale jak teraz...
A nie, dobra, myślałem, że nie dolecę. Wow, odpaliłem kosiarę, kosiarę odpaliłem.
O sorry,
Wow. O, wow, wow.
co tu się dzieje? Jakaś ultra
Be careful now, May.
Yeah.
mielarka.
Cody, don't screw...
O matko, to jest... <laughs> Don't screw...
Yeah. Cody, don't screw this up.
Yeah, just get to jumping.
Jak ty poczekaj, bo co ja muszę... A, dobra. Okej. No wskoczę na to, muszę to wskoczyć.
Co ty, ale co zrobisz?
Dobra, ja tutaj mam dziurę. Dobra, jedziesz?
Nie!
Ale miałem tam doskoczyć, bo ja sam nie wiem w sumie.
Wydaje mi się, że tak, ale trochę za wcześnie. Dobra, to moja wina może możliwe, bo trochę za wcześnie jakby gadałem. No, lecisz? Dobra. Teraz przeskoczysz.
Gdzieś tam stoisz? Nie wiem, bo ja teraz tak robię. Aha, siebie podwyższą.
A, bo ty sobie podwyższysz, no.
A, okej. Rzucasz tu?
No, poczekaj tam. Już się rzuciłem gwoździa. <laughs> No, to musisz przyjść odpowiedni moment, bo ja nic nie zrobię z tym. Gierki prawie jak...
Co ty zrobiłeś?
Nice one!
Spadło mi się, noga mi się musknęła. Takie zagadki, takie gierki prawie jak z tego. Jak z portala.
No. A, trochę tak. No. Takie portale, Unravel Train, no nie?
No. To prawda.
My w każde graliśmy.
No, w sumie racja. Dawaj, żono, przeskakuj na drugą stronę. Dobrze.
O no.
Roll slide!
Wow, wow.
A dobra, bo tutaj teraz jesteś.
Chodź tu, obiad gotowy.
Dobra, idę. Idę, już nie napierdalaj się.
Chlebzol.
One more nail! Pull it out!
Idę, idę.
Sliding saw blades?
Mam nadzieję, że zupa nie
Chociaż nie, w sumie ta żona to jest...
Really?
będzie zasłona.
Ta żona w sumie jest inżynier w ogóle.
Ty, bo tu mi latają jakieś ostrze. Trzeci gwóźdź.
Got it. That makes three.
That makes three. A dobra, to mi coś daje jakby?
Co się dzieje? Ja tu mam...
Znaczy, no nie wiem, no ale ja tam nie przejdę chyba za bardzo, no bo przecież tam umrę.
Ja tu mam jakieś nawalanie. Nie.
Gonna need a boost, May!
Oj! Aha, bo dobra, babe, jednak potrzebuję tego boosta. Musisz mi tam nawalać. No tylko poczekaj. Chyba teraz! No dawaj! O Jezus, w ostatniej chwili.
Oh, look at him fly!
Albo to ci nic nie zrobię. Aha, teraz okej.
Oh, great. Another trust exercise.
What? You think I'm gonna miss?
I hope not.
Czekaj, to teraz? O cholera. Ja to mogę zabrać.
Ale czad.
Dobra, poczekaj, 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 nie odbiłeś, tak? Ja ci zabieram prawą teraz. Daję tą. Niepotrzebne, daję tą.
To musisz tutaj teraz tak.
Aha, teraz muszę tam, no tak, no.
Mhm.
Dobra, to też zabiorę.
To jaki fajny system, ale mi się podoba, ty.
No.
You know, you two have pretty good
Kurde, każdy kolejny odcinek jest zajebisty.
Jest dobrze, jest dobrze.
teamwork.
Widzowie, jest koks.
Czekaj, teraz...
Teraz musisz zeskoczyć na dół. Ewidentnie, bo to są butelki, które musisz odbić.
Thanks.
Mi się podoba to rozwalanie.
No to dobrze, to widzę, że dobrze sobie postacie dobraliśmy. Mi się te gwoździe też zajebiście podobają.
There's the toolbox.
No, gwoździe.
Both, come on, help me break it open.
Gwoździe kozak.
Kurde, skrzynka z narzędziami.
All right, May, bring the hammer over.
O.
Kurde.
Stary się nawalił.
Kurde, skrzynka z narzędziami się zdenerwowała.
Będzie boss?
Get up, hurry! It's getting away. We have to catch it.
No, chyba tak. Kolejny bosiu.
O kurde.
O cholera.
Let's get that grimy toolbox.
Nie podoba mi się, że nie ma życia.
Hang in there, tool buddies! We're coming to save you!
Wow, wow!
O, tu na dół trzeba iść, bo to dalej musimy iść.
A. O kurde.
Toolbox, stop playing hard to catch!
I to się dało odradzać, jak się nie zginiesz. Ale jajco. Kurde, jestem w tyle. Jestem w tyle.
You'll never get away with this, you stupid toolbox!
Ja chyba cię tu potrzebuję.
Jestem.
Fuck, zginąłem.
Ugh. Nie, no czemu nie zaskoczyłem?
Ciekawe, gdzie się zrespisz.
No ciekawe. O, tutaj, dobra, okej, w tym miejscu. O kurde, to są jakieś ostrza.
He's getting away!
Oła.
Faster, May, faster!
Faster, babe!
I'm trying, but you're a bit heavy-headed.
Kurde, tutaj potrzebuję ciebie. O, ty, bo on strzela gwoździami. Skurczybyk wykorzystuje moją broń.
Jakim cudem to się wydarzyło? Kurde.
Albo pewnie potrzebuję od razu do krawędzi, jak się to już rozpiło. Nie, to jakaś świnicowa.
Tutaj?
Dobra, tak, już jest gotowe, okej, chodź.
Co teraz?
Tu na górę, na te... Aj. Takie skrzyneczki musisz wejść. Kurde, ja nie umiem skakać w tej grze. Po prawej na skrzynki. Jeszcze żyje? O kurde. O, już teraz nie żyje. Fajny ten system odradzania się, podoba mi się. Właź, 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 właź. Szybko, szybko.
We're getting closer. Come on.
O kurde.
A, ty poczekaj, bo nie, bo ja ci tu muszę... Nieważne. Poczekaj, weź to bij. Kurde. Gwoździem się pokończyło. Dobra, teraz.
Good one, Cody!
Bo chodźcie klepać.
Wow, dobra, ale fajnie się gra.
No.
Ja pitole, nie dziwię się, że ta gra jest tak tę nagrodę zdobyła.
No.
Tyle.
To jest naprawdę świetną grą. Gramy dopiero półtorej godziny, a już jesteśmy zachwyceni.
Tak.
Masz w oko, masz w oko.
Wow!
Wow.
To zginąłem.
O. I przygwoździłem go. Bij mu rękę.
Now get me to the other side.
Bo cokolwiek, nie wiem co. Nie wiem, co tu robić. Możesz go nigdzie uderzyć?
No.
Cholera. Kurde, gwoździami strzela.
Oh, hey, watch those nails!
Ale cię przygwoździło.
It's coming!
O.
Pierdyku.
A dobra, bo to trzeba tak zrobić. Leć tam, leć tam, leć tam, leć tam. Do niego. A, no i tak to trzeba robić. No, piękna sprawa.
No dobra. Wow!
Kurde, łopatka. Ło.
Kurde.
Wyciągnął wiertarkę. Albo frezarkę. Kurwa!
O nie.
Ty niszczy nam podłoże.
Next time I'm buying a smaller one.
Wow, ale bym w to wszedł. A nie, przygwoździło mnie. Jakieś ostrze potężne. No.
Ja no nie widziałem teraz, co się dzieje w ogóle.
Ja nie umieraj. O matko, nie umarliśmy. Ja się zdążyłem odrodzić.
Dobra, baza panowie, panowie tak z dupą.
<laughs> Bo uwaga, będzie nawalał.
Baza widzowie. Ała, no.
Kurna.
Idę tam, idę tam, dawaj.
Kurde, nie trafiłem. Moment. Dobra, no.
Ej, bo tu jestem już. Co ja zrobiłem? <laughs> Nie.
<laughs> W jedną, w drugą skoczył. A teraz już nie zdążysz, no.
Jezus.
No kurde, jeszcze raz frazuję. Oła, no ty, no prosto na ostrze się nadziałem. Ale jajca. A. A.
Fajnie, wpadłem prosto na to gówno.
Dobra, uwaga, będzie atakował z ręki. Home, home, ho. Przygwożdżenie. Gwóźdź jeden, gwóźdź drugi. Lecisz. Lecisz mała.
We're gonna crack you open!
Dawaj, dawaj, klepaj go tam, dobrze go tam, dobrze.
Zapłata.
Pokłócę go.
Dobra.
Dobra, jedna ręka mu odpadła.
Wicha!
O kurde, ale stary.
Wow! Ale place!
Lego Ninjago tu.
<laughs>
<laughs>
Lego Ninjago.
O nie. Ma saperkę. Co teraz będzie robił? Czemu ty spadłeś tak po prostu?
Nie wiem, nie wiem.
Kurde, kręcie saperką. O kurde.
Tury, tury.
Can't we talk about this too much?
Ło!
We're long past negotiating, Cody.
Jak na muchy.
No nie?
O. Aha. No. O kurde, dawaj, walnij go. O ty, bo no, dawaj.
Wejdź na to, wejdź!
Wow.
Wow! Wow!
Kurwy.
Ale czad.
Jakie normalnie Matrix, stary. Neo. Neo Trinity. A.
Nie. No nie.
Ty, trochę nam niższy. Fuck, planszę. O wow.
Masakra.
Bebzu mi nadziało.
Dawaj, wstęp. <laughs> Wow!
<laughs> Ale żeś spadł.
Au. A, bo on uciął ten, no tak.
Akurat tą część wykroiła, na której byłeś.
Mhm. Pierdziele. Ale zrobiło śmieszny ten.
Kurde. No, śmieszny ten wzorek. Szkoda, że trochę mały.
Ej, nie, nie, dobra, jak nie teraz, to już nigdy, wiesz o tym.
No. Ja mam wrażenie.
Dawaj, dawaj, dawaj. A nie, bo on jeszcze będzie klepał.
Nie, bo...
Nie, dobra, dawaj.
Dawaj od razu. Ło.
Iś.
Ło.
Iś.
Traf. Nie! Odbiło się od rączki! Kurwa, widziałeś to?
Tak, cholera, jest ciężko.
Ale to... Tylko to było złe i niefajne.
A może to tak jest ten, że tylko dwa razy rzucisz. Może nie da się więcej.
Wydaje mi się, że można byłoby tam wycelować tak, żeby pomiędzy to poleciało. Ale no, trudno. Kurde, tu miejsca już nie ma.
Powiem ci, że jest ciężko. Jak cię cypnął? A nie, nie cypnął cię.
Nie cypną mnie tutaj nikt nie cypa.
Ty go tak wyczekujesz. Ja pier...
<laughs> Se wyczekałem.
Chodź tu!
Już jestem.
Ło.
Yeah, that's right.
No i wybuchł mu aerozol. Nara. O kurde! Ciągnął nas w odmęty piwnicy. My ciągle w tej szopie jesteśmy cały czas.
Hey, look at them.
Na Shopee? Wow.
O, szczęśliwi są.
Wszyscy happy.
Yes, I'm ready. I'm so ready for this. Ooh, it tickles. It tickles. Huh! There you go. Thank you. Oh, woohoo! I feel brand new! Look at me! I'm whole! I'm whole! You saved us from that rusty toolbox!
No ale jak będziemy mieli
Thank you, May.
te narzędzia ze sobą.
You are a true hero.
Oh, thank you, Hammer.
No chyba tak, chyba coś innego to wymyślę jeszcze.
Hey, what about me? Huh?
No właśnie.
I was part of this too. Where's my hero love? Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course! Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Sebastian.
Bastion.
Oh, what?
Sebastian to piła.
Wow.
Flexible.
Huh.
Step on board.
Flexible.
Really?
Okay, you sure?
Come on, it's safe.
Oh, this doesn't feel safe.
Okay. Ooh.
I'm not sure.
Just relax.
Okay.
Don't worry, he's very precise. Sebastian, sling it!
Bezpieczne.
<laughs> No. Bardzo celne jest. Nie wiem, w sumie.
Oh no! She's leaving!
Rose, wait! We need your help!
Nie możemy gwoździa wbić w płytkę.
Jezu.
<laughs>
W stopę. Karamba!
No! Help us out!
El muchacho.
Rose! Oh, you stupid book!
Oh, you've locked us in, you idiot!
Now we're stuck in here!
Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Okay, FYI, there is only one door in this shed.
And one window.
Good thinking, man! Woo! Let's go to the window. Woo!
Pierdykam.
Book is out of his mind, okay?
Ale zrobił tego. Grinda. No dobra. Fajowo. Dobra, to chodźmy w sumie jeszcze kawałeczek. Mam jeszcze z 5 minutek. To lećmy dalej.
Dobra.
Kurde, w gra się tak fajnie gra, tak fajnie przy niej czas mija.
Mhm.
Naprawdę, ludziki. Nagrywamy trzeci odcinek pod rząd i absolutnie ja przynajmniej w ogóle tego nie czuję, że nagrywamy trzeci odcinek pod rząd.
No. O kurde! No fajnie, że skoczyłem. Pięknie.
<laughs> Iś. Iś. Kurde, to jestem profesjonalny.
Pięknota.
Check out my moves, eh?
Jak w tym.
Yeah, very cool, but just don't fall off!
Jak w Deep Rock Galactic, jak się jeździło na tych.
Yeah, very cool, but just don't fall off!
Tak.
Ah, don't worry.
I'm pretty good at this.
Me too.
No, jestem zajebisty w tym, to prawda.
Woohoo!
Ugh.
Mi nie idzie za bardzo.
No właśnie widzę, <laughs> jestem na początku w sumie. Ja jeszcze ani jednej śmierci nie miałem.
No dlaczego? A, bo ja tam F muszę kliknąć.
Tak, no, F, żeby przejść, no. Dobra, ja tutaj czekam na ciebie.
Niestety, ale May to nie idzie.
Chyba, że już tutaj coś porozkminiam? Co tu jest w ogóle do roboty?
To F trzeba po prostu. Jezu, ja spację klikałem.
We need to time this together.
All right, one more time.
Aha, okej. A, bo to są dwie ścieżki, dobra, okej.
Szybko.
Dawaj, dawaj, tutaj będzie prąd ci leciał, no. Skocz.
Iha!
Dawaj, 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 dawaj. No i piękna sprawa. Dobra, montuj się teraz na tamten, na tamten przewód, ja na ten. Tylko poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, no 3, 4.
Wow, wow.
Cyk. Ło, ale dupło.
Ale dupło, no.
No, to jakieś ultra przeciążenie było. O kurde, to też trzeba było w tym samym czasie zrobić.
Ło, ło, ło.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Ty musisz prawą, dobra, ja biorę prawą, ty lewą. Ło.
Holy crap!
Znowu.
Tak.
Focus! Here it comes!
Here it comes.
Kurde. Jaką tu akcję robimy, ja pierdykam.
Czekaj, bo ja nic nie widzę. No dobra.
To się rozglądaj.
Jakoś tak... O Jezu.
Ale chaotycznie. O! O! Ło, jak to się stało?
Ja pierdzielę.
Jakim cudem my jedziemy do góry? Co tu się dzieje właściwie? Chyba fizyka nie działa. Ugh. O kurde, coś tam się... O, myślałem, że się gra wykrzeszyła.
Oh.
Ale dobra, jednak nie.
May, look, it's your old binoculars.
<laughs> Te zboczenia z Evil Westa.
Amazing! Let's find Rose!
Tak.
Oh,
Zboczenie.
yeah, we need to find her.
Oh, yes, I know we look like dolls, but we're actually her parents.
I know who you are. Nothing escapes my lenses. Look.
What, in here? All right, okay. Let's see, huh. Oh! Oh, oh, I look dead. Am I dead?
You're not dead.
Oh.
What? What's going on? Oh, no.
What's the matter with us?
All I know is that Rose sat down there with her dolls, and then you two came alive.
Just like that? You didn't see anything else?
Well, there was one unusual thing.
Why? What happened?
She was crying.
Oh.
I know, quite unusual for Rose, but I am 100% sure because I could see her tears falling onto the dolls.
Tears were falling onto the dolls. Oh, wait a minute. I know what happened. It's a spell!
Oh, don't be ridiculous, Cody. We've got to apply logic.
May, okay? We are having a conversation with a pair of binoculars. There is no logic in that.
For goodness sake, I don't even believe in spells.
Okay, well, did you believe that you could be turned into a wooden doll? Huh? Exactly. It had to be the tears. It was a spell, I am telling you.
So, if it is a spell, how do we break it?
Okay, I got this. Yeah, me and Rose, we read all about this spell stuff. I'm a virtual wizard right now, okay? Just give me some space. I need to think.
Fireballa nagle walnie.
Okay, so if the spell was cast through her tears, then in order to break it...
Rozkminy.
Oh. <laughs> In order to break it, we have to reverse it through her tears! Boom!
Right.
Okay.
No, logiczne.
We have to find her and make her cry on us again.
Really?
Mm-hmm.
Okay. Fine.
Okay.
Do you know where to find her, Miss Binoculars?
She's in her room. Go on.
Okay. Thanks. Come on, May.
Oh, but how do we get to her room from here?
Easy. We just climb the tree.
Dziwna sprawa, żeby doprowadzać znowu córkę do płaczu.
No właśnie.
Chyba nie o to chodziło dokładnie.
What?
Panu El Muchacho.
Yeah?
To jak w Grounded teraz będzie.
Trochę tak.
Oh, God damn it!
Coming through, lovebirds!
Wow!
El Muchacho.
Well, throw us the rope! It's too far.
Cody, where there is love, no distance is too far.
Oh, shut up and just throw us the rope.
Okay, man, relax. Come on, huh? You want the rope? You want the Up, come on, you want it? You want it? Come on, come on, take it! Woo!
Kotwiczka?
Uuu. Chyba jakaś taka... No.
<laughs>
Kotwiczkowa ta lina.
All right, let's swing across.
Yeah, but whoa, that tree is huge!
Don't worry about it. The ropes will take us to Rose in an instant.
Tak, te sznury zabiorą nas natychmiast do Rose, ale my do Rose pójdziemy w odcinku następniejszym, znaczy kolejnym.
A, następniejszy.
<laughs> Bardziej niż następnym.
Kolejniejszym.
Kolejniejszym.
Kolejniejszy.
Tak, no, ten odcineczek już skończymy. Generalnie gra nam się zajebiście. Dzisiaj właśnie planowaliśmy sobie te 3 odcinki nagrać. Szczerze mówiąc, ja nie wiem, kiedy zleciało te półtorej godziny nagrywania, bo jest to gierka już naprawdę od paru różnych serii, która nie ma żadnych problemów technicznych i gra się w nią na tyle po prostu fajnie, że leci się z flow.
No. Tak. Tak. Mi się trochę wydaje, że my jeden odcinek nagraliśmy, tak wiesz, no w Evil Westie byśmy się tak męczyli na przykład i tak dalej.
Tak, tak, no.
Technicznie, a tutaj to tak pyk, nie?
Tym bardziej, że w Evil Westie to już była taka, wiesz, już była powtarzalność pewna, nie? Bo to już się robiło ciągle to samo, znowuż te walki i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm. No tak, tylko tam bossy się zmieniały.
Tak, no dokładnie. No dobrze, no to w takim razie pamiętajcie, że jeśli się podobał odcineczek, to zostawcie lajkensa, zostawcie subika, jakiś komentarzyk też możecie dać. My na dzisiaj kończymy nagrywanie. No i co? I słyszymy się w takim razie jutro, w jutrzejszym odcineczku. Także na razie trzymajcie się.
Siemano.